Siemanko, siemanko, Stan Retro z tej strony, z pierwszym takim otworzeniem playlisty komiksy, karty, zabawki, więc z kolekcji takich z mojego dzieciństwa będę przedstawiał na tym kanale. I tu karty z moich lat 90., które zbierałem. Do tej pory zatrzymałem, z Polski przywiozłem. No i tu koledze z kanału Wajcha Gro w Gry obiecałem, że mu nagram, jakie mam karty, bo on też jest fanem koszykówki, więc tak będziemy przedstawiać tylko po kolei, bez żadnego tam opisywania graczy, czy co, jak, gdzie i po co. Po prostu będziemy jechać imionami. Steve Smith z Atlanta Hawks, z Boston Celtics Dino Radja, czy jak ktoś tam nazywał, już nie pamiętam. Charlotte Hornets, Alonzo Mourning, Michael Jordan oczywiście z Chicago Bulls, Tyrone Hill z Cavaliers, Jamal Mashburn z Mavericks, Dikembe Mutombo z Nuggets, Denver Nuggets, Reggie Miller z Indiana Pacers, to bardzo lubiałem tego gracza. Następny z Warriors Latrell Sprewell, kurde, aż nie wiem, jak się nazywał, Sprewell. Hakeem Olajuwon oczywiście z Atlanta Hawks był wcześniej, ale to jest z Houston Rockets. Następny mamy podwójny Reggie Miller, podwójny Hakeem Olajuwon. Mamy Alonzo Mourninga znowu, Dikembe Mutombo. No, takie podwójne niektóre. Tak więc czasami się wymieniałem, czasami zostawiałem, albo ktoś po prostu nie chciał. To zostawiałem. No i tyle. Z Bucks, Milwaukee Bucks, Milwaukee chyba, Glenn Robinson, z Timberwolves Isaiah Rider, Derek Coleman z Netsów, Patrick Ewing z New York Knicks. Patrick Ewing też był spoko gracz, też go lubiałem. Shaquille O'Neal oczywiście, sława, potęga i kurde, mistrz, no jest, no był po prostu mistrz wielki jak dąb, więc Orlando Magic, później Lakersi, jak wiecie. Następny 76ers, Dane Burrows, Dane.
Kumpel uwielbiał Davida Robinsona ze Spurs, San Francisco Spurs, czy kurna Los Angeles Spurs, już nie pamiętam. Trailblazers, Clifford Robinson. Następnego mamy Mitcha Richmonda z New York Knicks. New York Knicks, New York Kings. To był New York? Z New Yorki to są, kurde, już też nie pamiętam. Timberwolves, Isaiah Rider znowu. Gary Payton. Sąsiad Supersonicsów lubiał Paytona i Kempa, więc to był sąsiada ulubiony zespół. Oliver Miller z Raptors, też dobry gracz. Następny, o, wijoj się, przekładamy szybko, kurna się przykleiło, czy co? Karl Malone z Utah Jazz, też bardzo dobry zawodnik. Dana Barros, też 76ers też był chyba, tak mi się wydaje. Następnego mamy Chris Webber, to chyba był? Nie, z Bullets nie był jeszcze. Z Kings, Mitch Richmond to już był. Oczywiście najlepsze karty są na końcu. Jak będziecie oglądać, to się przekonacie, jakie tam są. No tu mam taką specjalną jakąś kartę. Kareem Olajuwon z Rockets. Tu jakaś pro karta. Shawn Kemp, o którym wspominałem, najlepszy gracz Supersonics. Następny jest Grant Hill z Pistons. Robinson, Tip-Offs, Spurs. Tak się przedstawia. Tu nie ma nazwiska, ale wiadomo. To znaczy przynajmniej ja wiem, że to jest David Robinson. A tu mamy właśnie Shawna Kempa. Kumpel ode mnie chciał tą kartę, więc niestety została u mnie. <laughs> All Stars, Advice All Stars, Shaquille O'Neal z Orlando Magic, oczywiście super karta. Tu mamy następnego z Orlando. Co? Aha, no to Shaquille O'Neal znowu, tylko jest jakaś karta Professional Dunk. Te karty były, jedna karta chyba na paczkę, coś takiego. Stacey Youngman z Hawks, Atlanta Hawks. Następnego mamy Shaquille O'Neala, nie? No, ale jestem ćmok. David Boniel, fuck hell.
No i tutaj mamy Shawna Kempa z podpisem takim złotym Super Sonic Star Tip Off. A kurde. Już mnie plecy bolą, kurna, przy tym schylaniu. Latrell Sprewell z Warriorsów. Tego nie znam niestety gościa. Brian Grant z Knightsów, z Kingsów. A, już mi się walą te nazwy. Charles Barkley, też kurna, super Suns. Bardzo, bardzo dobry zawodnik. On miał takiego bifa z Shaquillem O'Nealem przez wiele lat, ale teraz są już kumplami, więc spoko. Reggie Miller chyba z Pacersów. Tu mamy <laughs> Boogie Woogie, najlepszy i najmniejszy koszykarz. Dougie Bogies. Kurna, już nie pamiętam jego imienia, więc spoko, spoko, zarąbisty gościu. I mamy tutaj Mutombo z podpisem z Denver Nuggets. O kurde. I tu mamy co? Specjalne karty na dole, ale do tego jeszcze przejdziemy zaraz. O kurde, to jest ten sam, co mieliśmy ostatnio. Lemon Murray z Clippersów, z Trailblazersów Clifford Robinson, to chyba już mieliśmy wcześniej. I tu jest to, co jest najlepsze. Checklist z Michaelem Jordanem. Jest taka dość rzadka karta. Tutaj mamy Davida Boniello, też już mieliśmy wcześniej. No trochę tam doublesów mam, więc podwójne karty to tam mi tam nie szkodzi. A tu mamy super jazdę, bo mamy bardzo, bardzo rzadkie hologramy. Scottie Pippen z Pulsów. Tu mamy Super Collectors Michael Jordan, MJ. Tu mamy Patricka Ewinga, hologram, zarąbisty. Shaquille O'Neal, też jest piękny. Kumpel z podstawówki kiedyś mi zajumał tą kartę. Wsiadł do autobusu i myślał, że dam sobie za wygraną, ale później poszedłem, zapukałem do jego drzwi. Oddajesz kartę albo rodzice ci wpieprzą do dupy, więc tak jest. No i oddał. Eddie Jones, fajna karta, też rzadka. Reggie Miller, super, super gracz, więc fajnie, że go mam. Następna karta to są specjalne karty Rookie. Jimmy King i kto? Rudolph Childress. Tego nie znam z Blazersów niestety, ale tego z Raptorsów kojarzę.
I mamy co? Następnego Johna Saleya z Raptorsów i Lorenza Mutena z Grizzlies. Więc tu są takie karty z wymian. Te karty tutaj fajnie wyglądają. Te mi się podobają właśnie z taką linią tutaj z boku. Mam taką jedyną. Niestety Briana Williamsa i Kevin Edwards też fajnie wygląda. Kiedy się urodził i wzrost i waga. No, takie karty w mojej kolekcji nie jest tego dużo, ale są moje z 90. lat, kiedy w szkole się zbierało, więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że się Wam podobało. I Wajcha, daj znać, co Ty myślisz. Na razie, hej.